Witam wszystkich na podsumowanie 2019 roku, pierwszego półrocza. I tak, rok taki o sobie, ani dobry, ani zły. Produkcję mamy 2326 kWh, energii oddanej 1806, pobranej mamy 1704. Energia pobrana bezpośrednio z PV to jest 520 kWh i to jest 23% całego zużycia w domu. Taką ciekawostkę mam, sobie policzyłem, że w czerwcu miałem zużycie bezpośrednie na poziomie 48, prawie 50%, także 50%, że tak powiem, darmowej energii wciągnięte, a drugie 50% było z naszym upustem, 20%. Także to już jest elegancki wynik. No ale średnia z półrocza wychodzi 23%. No i zużycie w domu 2224. Nadwyżka, no nadwyżki nie ma, minus 256 kWh, czyli to uwzględniając do tego jeszcze opłaty stałe, jakieś 250 zł przyjdzie mi zapłacić rachunek. Także za pół roku to tragedia żadna nie jest. Tutaj ogólne zestawienie półrocza, jak to wyglądało. I mamy zestawienie, no ostrość mówię, takie konkretniejsze też półrocza, jak to wyglądało w półroczu. Także pół roku zamknięte, coś dopłacimy, ale to jest niewielka ilość. Trackera drugiego buduję. No i nic, oby do druga połowa była lepsza. Także pozdrawiam i słoneczka życzę.